Słucham?
Halo, halo, fryzjer dla zwierząt?
Tak.
Mam psa pitbulla rasy, pitbull. I pytanie jest takie, czy można też pomalować mu paznokcie?
Tak? Można.
Okej. I depilacja jest możliwa dla psa, czy nie?
Też, tak, na łyso.
Mhm, bo ja bym chciał dla psa ten, wiadomo co ogolić, tak?
Mhm.
No, bydlaka bym mu chciał ogolić, żeby sobie na lato pohasał, bo mam zamiar, żeby ten zapładniał niedługo i będziemy szczeniaki sprzedawać, nie?
Mhm.
No, także malowanie paznokci dla psa bym chciał i ogolenie bydlaka. Na kiedy można przyjść?
Za 3 tygodnie.
3 tygodnie, tak?
Tak.
Takie terminy są?
No tak.
O kurde. Dobra, to może mnie pani zapisać w kalendarzu?
No mogę.
Okej. No to na kiedy dokładnie?
A tak na kiedy, a tak naprawdę to pan chce coś z tym pitbullem zrobić?
No tak, no chcę, no dlaczego nie? To ja jak najbardziej nie żartuję w tej chwili.
No ale ja żartuję.
To jak to będzie? Nie ma takich rzeczy?
<laughs> Nie, nie ma.
Aha. Ale co, nie, nikt nie ogoli mu tego? Kutasa?
Nie.
Mhm.
Chce pan z szefem porozmawiać, to ja dam zaraz telefon, tylko nie wiem, czy on tak serdecznie odpowie.
Znaczy można pogadać, no czemu nie?
Nie, no, chce pan coś tam na poważnie, czy nie?
No tak, proszę, proszę.
To znaczy?
Zależy jakie usługi, bo ja naprawdę chciałem paznokcie dla psa pomalować. Nie wiem, czy jest taka możliwość.
Nie, to u nas w salonie nie malujemy paznokci dla psów.
Aha, dobra. A ten, a mąż. Halo, witam serdecznie.
No witam, witam.
Naprawdę nie ma takich usług?
Nie ma.
Mhm. A co, czemu pan taki nerwowy?
Ale to kto nerwowy?
Nie, bo coś tam pan skażona mówiła, że pan już ma ciśnienie jakieś podniesione mocno. A ja naprawdę chciałem ten, dla psa ten, ogolić bydlaka.
Panie, to kup pan tą maszynkę Winston, są takie, i maszynką skrobi pan go.
Mhm. Tak? Aha, a ten, nie, żeby nie pokaleczyć, to jakoś ostrożniej by trzeba było chyba.
To trzeba żel do golenia kupić.
O, bo jak kurwa mu zatnę, to mnie upierdoli mnie w rękę, nie? Dobra, dam radę jakoś.
No, powolutku na piankę i pójdzie elegancko.
Dobra, dobra. Pomału, tak?
Tak, tak, pomału.
Mhm.
I z włosem, nie pod włos.
No, pod włos, tak?
Nie, z włosem, gdzie pod włos?
A, bo pod włos będzie narywać, nie?
No, no, no.
Aha, dobra, to ja jakoś dam radę, nie? <laughs> Dobra, to trzymaj się pan, na razie.
Pewnie. No i jajca tylko trzeba dobrze przewrócić jemu, żeby wygodzić tam przy jajcach.
A, no dobra, a co ty...
No.
To weź tam przewracaj żonę, frajerze. <laughs> Kurwa.